KardynałSarah demaskuje Leona XIV, Watykan na krawędzi upadku, czy papież Franciszek zginął, bo zbliżył się zbyt blisko prawdy? A może jego śmierć była ceną, jaką zapłacił za próbę oczyszczenia Watykanu z grzechu i korupcji? Gdy białe dymy ogłaszały wybór Leona XIV, świat jeszcze nie wiedział, że to nie była tylko elekcja, to był zamach milczenia. Teraz, z samych głębin Stolicy Apostolskiej, głos zabiera jeden z ostatnich ludzi, którzy stali przy Franciszku do końca, kardynał Robert Sarah. W dramatycznym wystąpieniu, które przeszło echem przez korytarze kurii, Sarah oskarża, wybór Leona XIV był politycznym sabotażem. Reformy Franciszka miały zostać pogrzebane, dokumenty zniszczone, a Kościół cofnięty w cień, w którym przez wieki ukrywał swoje największe grzechy. Tajne spotkania, znikające archiwa, opieczętowane pokoje, ciche dymisje i jedna dramatyczna choroba, która przyszła zbyt nagle, by była naturalna. To nie jest tylko opowieść o papieskiej sukcesji. To opowieść o zdradzie w sercu Kościoła. O bitwie, która rozgrywa się nie na oczach świata, lecz w zakamarkach dusz, między pragnieniem światła a wygodą mroku. I jedno jest pewne, kardynał Sarah nie milknie. Jego świadectwo może wstrząsnąć fundamentami Watykanu bardziej niż jakikolwiek skandal w historii Kościoła katolickiego. Kardynał Robert Sarah ujawnia prawdę o papieżu Leonie XIV. Watykan w szoku, czy wybór papieża Leona XIV miał na celu pogrzebanie sekretów, które mogłyby zniszczyć Kościół? Według kardynała Roberta Sarah, nowego pontyfikalnego wybawcy wybrano nie po to, by prowadził wiernych ku duchowej odnowie, lecz aby uciszyć to, co papież Franciszek miał zamiar ujawnić światu: skandale finansowe, przypadki nadużyć i sieć korupcji sięgającą najwyższych szczebli Watykanu.
Pierwszy. Gdy biały dym zasłaniał burzliwe tajemnice, wielki dzień konklawe zaczął się jak zawsze, biały dym nad kaplicą sykstyńską, dzwony rozbrzmiewające na placu Świętego Piotra, wiwaty tysiąca wiernych. Z zewnątrz nic nie zdradzało trwających w cieniu awantur, ukrytych sporów i desperackich rozmów wpływowych kardynałów. Dla świata była to chwila święta, potwierdzenie boskiej opatrzności. Tymczasem niektórzy z nadzwyczajnej kurii zdawali się odetchnąć z ulgą, ich człowiek, wyciszony konserwatysta, został wniesiony na tron papieski. Drugi. Kardynał Sarah, strażnik prawdy, Robert Sarah, dawno uznawany za bliskiego sojusznika papieża Franciszka w walce o reformy, wystąpił nieoczekiwanie ze zjawiskiem, które wstrząsnęło Kościołem. Leon XIV nie był kandydatem z wolnego wyboru kardynałów, lecz człowiekiem wyselekcjonowanym, by uciszyć gotowe już do publikacji dokumenty. W mrocznym oświadczeniu kardynał Sarah stwierdził, że ten wybór był ruchem kalkulowanym, nieduchowym, mającym na celu pogrzebanie prawdy. Trzeci. Franciszek, papież reformator. Franciszek przez cały pontyfikat nieustępliwie walczył o przejrzystość, postawił na audyt finansów Instytutu Dzieł Religijnych, IOR, nakazał śledztwa w sprawach nadużyć, otworzył debatę nad integracją marginalizowanych grup. W ostatnich miesiącach życia, jak głoszą plotki, przygotowywał apokaliptyczne raporty, które miały ujawnić skalę malwersacji i tuszowania przestępstw na terenie Watykanu. Czwarty. Ukryte akta i sekretne spotkania. W zakamarkach pałacowych archiwów miały spoczywać setki stron finansowych przepływów do rajów podatkowych, dowodów na przerzuty milionów euro oraz akta opisujące przenosiny winnych duchownych między diecezjami, by uniknąć skandalu. To miały być dowody na korupcję na najwyższym szczeblu, od Banku Watykańskiego po kurialne salony. Piąty. Tajemniczy zbieg okoliczności, nagle papież Franciszek zachorował. Oficjalnie wina wieku i wyczerpania.
Ale w watykańskich kuluarach zaczął krążyć niewypowiedziany szept. Czy to naturalny koniec, czy jednak ręka tych, którzy nie mogli znieść ryzyka ujawnienia dokumentów? Według Sarah, pewne osoby z otoczenia Franciszka zostały nagle odsunięte od zaufanych stanowisk, a dostęp do papieskiego gabinetu stał się szczelnie reglamentowany. Szósty. Ekspresowa elekcja Leona XIV. Zwykle dyskusje kardynałów ciągną się wiele dni. Tu jednak, w zaskakująco krótkim czasie, zapadła decyzja o wyborze kardynała Ksawerii Lodroniego, przybrawszy tytuł Leona XIV. Bez długich debat, bez otwartej kontestacji, co dla wiernych wydawało się dowodem boskiej woli, ale dla Sarah było wręcz dowodem na dograną z góry operację. Siódmy. Kim jest Leon XIV? Za murami papieskiego pałacu mało kto znał jego oblicze. Służył w kurii, piastując role nadzorcze w Departamencie Doktryny, a przede wszystkim wykazywał się lojalnością wobec konserwatywnych kardynałów. Jego wcześniejsza praca w Banku Watykańskim uchroniła wiele szemranych transakcji przed zewnętrzną kontrolą. Jako papież od samego początku unikał tematów reform, nawoływał do powrotu do korzeni i zadbanej cichości Kościoła, zamiast kontynuować śmiałe postulaty poprzednika. Ósmy. Pierwsze dekretalne ruchy. Leon XIV wstrzymał audyt IOR, zreorganizował Departament Dys. Przejrzystości i odwołał wysokich urzędników zaangażowanych w reformy Franciszka. Tajne archiwa, ponoć wskazywane przez Franciszka, ponownie zostały opieczętowane, a dostęp do nich ma jedynie wąskie grono zaufanych. Kilku kardynałów reformistów znalazło się na bocznym torze, ich biura zniknęły, a ich apele o jawność utożsamiono z antidogmatyczną herezją.
9. Kardynał Sarah kontra mała grupa. Sarah nie pozostał bierny. Podczas serii nagłych wystąpień w Rzymie i zagranicznych kuriach obnażył, jak zdaniem jego samego, małe koterie w Watykanie przejęły władzę nad decyzjami, przekraczając zarówno granice etyki, jak i prawa kanonicznego. Jego słowa, pełne żalu i dramatycznego ciężaru, sparaliżowały część tradycjonalistów, ale wywołały też ostrą reakcję watykańskiej prasy. 10. Podziały wewnątrz Kościoła. Wierni stanęli przed wyborem. Z jednej strony głos nowego papieża, nawołujący do posłuszeństwa i spokoju serca, z drugiej niepokojące relacje mówiące o zniszczeniu spuścizny Franciszka. W wielu diecezjach zaczęły powstawać grupy wsparcia dla reformatorów, domagające się ujawnienia dokumentów i natychmiastowej komisji śledczej. 11. Cisza mediów i sektor niezależnych dziennikarzy. Główne agencje, pod naciskiem Watykanu, ograniczyły relacje do kilku oficjalnych komunikatów. Tymczasem śmiałkowie niezależnego dziennikarstwa zaczęli tropić przecieki, raporty z tajnych posiedzeń, listy nazwisk zaangażowanych w tuszowanie afer, dowody na przekazy gotówki między kurialnymi urzędnikami a bankami w Luksemburgu czy na Cyprze. 12. Przyszłość i otwarte pytania, czy dokumenty, które papież Franciszek gromadził przez lata, kiedykolwiek ujrzą światło dzienne? Czy Kościół potrafi przetrwać bez rozliczenia z własnymi grzechami i zaniedbaniami? A może Leon XIV rzeczywiście stoi na straży tradycji, chroniąc Kościół przed autodestrukcją? Jedno jest pewne, w murach Watykanu nie zapadnie już taka cisza jak dawniej. Kardynał Sarah rozpalił ogień, który trudno będzie zgasić. Ta dramatyczna opowieść o walce między reformą a tradycją, o prawdzie i jej ukrywaniu, wstrząsnęła fundamentami Kościoła katolickiego. Czas pokaże, czy na koniec światło przemieni mroczne korytarze w Watykanie, czy też znów spowije je gruby welon milczenia.